Cześć, dzisiaj szybkie demo, w jaki sposób skonfigurować vSAN E S A i jak bardzo różni się to od standardowej konfiguracji. Do dyspozycji mam trzy hosty z dwoma dyskami twardymi, wstępnie skonfigurowaną sieć oraz wszystkie rzeczy, które są niezbędne do uruchomienia. Konfiguracja wydaje się na tyle prosta, że nawet pani Krysia z księgowości sobie w-, będzie w stanie poradzić i uruchomić vSAN E S A. Także zapraszam do oglądania i do czytania naszego bloga. Więc zaczynamy. Jak wspomniałem we wstępie, logujemy się do vCenter. Ja w swoim mam już trzy hosty podłączone. Aktualnie są w trybie Maintenance Mode. Sprawdzam sobie konfigurację. Mam dwa dyski twarde stugigowe, które mogę wykorzystać do vSANa. Każdy host jest identycznie skonfigurowany. Dodatkowo mam vSwitcha z portgrupą dla managementu i portgrupą dla vSANu. Mam dwie portgrupy, różne V LANy, tak żeby to działało poprawnie. Dodatkowo mam skonfigurowane N T P-y i wszystkie rzeczy, które są potrzebne, aby skonfigurować klaster vSAN. To co? To lecimy z konfiguracją klastra vSAN. Przechodzimy do konfiguracji. Przechodzimy do zakładki vSAN i Services. Czy chcemy? Nie, nie chcemy brać udziału w żadnej ankiecie. Jak widzimy, tutaj mamy do dyspozycji kilka możliwości, jeżeli chodzi o konfigurację. Możemy tworzyć sobie vSAN standardowy, dwunodowy lub stretch cluster, lub jeżeli nie chcemy lokalnego vSANa, tylko na przykład podłączyć się do jakiegoś innego klastra, który już taką konfigurację posiada. Nas interesuje standardowy vSAN, więc przechodzimy do konfiguracji. Tutaj tym się nie przejmujemy ze względu na to, że jest to lab, jest to nested lab, więc tym bardziej niektóre rzeczy są niespełnione. Jak wiemy, w ramach vSwitcha będziemy mieli prędkość dziesięć gigabitów, co oczywiście nie odpowiada wizardowi konfiguracji. Nie mamy również dysków twardych, które spełniają wymagania, nie są certyfikowane przez VMware'a. No i nie korzystamy w ramach klastra z Lifecycle Managera. Ale mamy za to tutaj w wizardzie przełącznik, który uruchamia nam vSANa w trybie, w trybie w architekturze E S A. Jeżeli go przełączymy i przejdziemy dalej, automatycznie mamy zaznaczone, że będą korzysta-, wykorzystywane polityki storage'owe z kompresją. Jeżeli zobaczymy, jak wygląda standardowa konfiguracja, to tutaj widzimy, że możemy sobie wybrać, w jaki sposób ma być wykorzystywana i zarządzana przestrzeń dyskowa. Dobrze, czyli wracamy, uruchamiamy E S E, bo o to nam chodzi. Tutaj domyślnie nie ustawiamy żadnych dodatkowych szyfrowań lub innych rzeczy. Mamy tutaj dyski twarde, które chcemy przydzielić do klastra. Jak wspomniałem we wstępie, mamy trzy hosty. Każdy host ma po dwa dyski stugigowe. Przechodzimy dalej. Widzimy, że tutaj hosty, które dodaliśmy do klastra, będą konfigurowane jako vSAN. Podsumowanie standardowo i dajemy finish. Cała konfiguracja trwa parę minut. Jak wiemy, w zależności od ilości hostów będzie to trwało więcej lub mniej. Ja tutaj tylko pragnę dodać, że w przypadku nested wirtualizacji i w przypadku vSAN E S A możemy napotkać problemy z obsługą dysków twardych, mianowicie jeżeli host nested będzie miał szesnaście giga i dodamy do niego więcej niż jeden dysk twardy, konfiguracja vSANa się nie powiedzie, przynajmniej tak zaobserwowałem. Musimy mieć więcej niż szesnaście giga ramu. Ja do hostów mam przydzielone dwadzieścia cztery giga ramu i przydzielone dwa dyski twarde. Więcej dysków twardych też sprawia problem niż dwa, ze względu na właśnie małą ilość przestrzeni dysko, przestrzeni RAM, gdzie tutaj w vSANie E S A ten RAM jest dość mocno potrzebny. Jeżeli zerkniemy jeszcze, zanim vSAN nam się skonfiguruje, jak to wygląda tutaj, to widzimy, że w ramach, w ramach serwisów nie różni się to niczym w przypadku klasycznego rozwiązania.
tak zwanej osy. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, to zaprezentuję to, jak to wygląda, jak już cała konfiguracja zostanie zakończona. I wracamy do gry. Jak widzimy, konfiguracja powiodła się. Mamy tutaj e, usługi uruchomione w postaci vSAN E S A. E, jak widzimy, domyśl, jest przypisywana domyślnie polityka. Tą politykę możemy zmienić. E, jedyną rzeczą, która troszkę jest inna niż w przypadku standardowego vSANa, nie mamy tutaj możliwości na obecną chwilę uruchomienia file serwisów. Do tego jest wymagany na razie vSAN O S A. Jak widzimy, przechodzimy do dysków twardych, do zarządzania. Wszystkie dyski są podpięte, także tutaj wygląda wszystko w porządku. Co dalej? Jeżeli chodzi o samą konfigurację, to dodatkowo tworzą nam się polityki dyskowe dla vSAN E S A, gdzie mamy do dyspozycji RAID pięć i RAID sześć. W artykule wspomniałem, że w vSAN E S A możemy mieć mniejszą ilość hostów, żeby mieć RAID pięć. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy samej polityki. Tutaj zostały nam utworzone polityka RAID pięć dla E S A. Jak widzimy, jest odporna na jedną awarię, jest w trybie Erasing Coding, więc tutaj wszystko wygląda normalnie. Tak samo w przypadku RAID szóstki, tutaj już potrzebujemy więcej dysków, więcej hostów, więc standardowo jak, jak to jest w klastrach vSANowych. Co dalej? Co możemy jeszcze sobie tutaj zerknąć? Oczywiście tutaj nie zważamy na ostrzeżenia, ponieważ jak to mówię, warning jest ok. Dopiero jeżeli jest na czerwono, to się przejmujemy. Oczywiście żartuję. Standardowo komunikaty o tym, że nie, nie jesteśmy zgodni z konfiguracją czy tam specyfikacją sprzętową serwera.
Reszta, jak widzimy, wygląda identycznie, więc tutaj nie ma żadnych zmian. Tak samo w przypadku capacity możemy sobie wybrać i zobaczyć, co nam gdzie i jak zjada przestrzeń dyskową, jakie mamy obiekty, więc tutaj się tak naprawdę nie zmienia. Co więcej, konfiguracja samego klastra vSAN E S A jest niemalże identyczna jak w przypadku klasycznego klastra, więc tak naprawdę pani Krysia z księgowości sobie poradzi z taką konfiguracją. Oczywiście niektóre rzeczy możemy bardziej podtuningować, więc tutaj jest potrzebna jakaś dodatkowa wiedza, ale aby uruchomić w takiej podstawowej wersji vSANa, tutaj nie ma, nie ma potrzeby posiadania wiedzy na temat budowy statków kosmicznych. Po prostu klikamy Wizard i lecimy dalej. Czyli jeżeli pani Krysia sobie poradzi, to wy też. Także nie ma wielkich zmian, przynajmniej wizualnych, ale za to odnośnie zarządzania przestrzenią dyskową, dyskową już jest parę istotnych rzeczy, które, które warto mieć w przypadku klastra vSAN E S A.
Jeżeli dotrwaliście do końca, to dzięki za oglądanie. I jak widzimy, pani Krysia da sobie radę, więc wy też sobie dacie radę z konfiguracją vSANa w E S A. Konfiguracja nie różni się specjalnie od domyślnej architektury O S A, więc zapraszam do sprawdzania, testowania. Jeżeli macie jakieś problemy, pytania, również zapraszamy. No i zachęcamy oczywiście do czytania naszego bloga. Serdecznie zapraszam i dzięki. Do następnego razu. Cześć.